Jak tam stream? I siema. Siemano wszystkim. Tylko kiedy więcej ludzi się pojawi na streamie. Dałem sobie ustawienia teraz takie, że ten, wiesz, jak ostatnio na Super Meat Boyu, więc będzie troszeczkę pikselizacji, ale przynajmniej mogę live streamować. Tylko muszę zlinkować sobie tamtą grupę, którą zostawiłem na tamtym streamie. Jak się troszkę ludzi uzbiera, to zaczniemy. Mamy na razie 4. Poczekajmy, aż będziemy mieli 5. Wtedy rozpoczniemy Special Edition. Gra, która się, jak to można powiedzieć, ściągała 3 fucking dni. Dobra. Na RS. A, Retro Squad. Postaram się dać na Retro Squad. Jestem kompetentny. Jak chodzi o Retro Squad. Ugh. Wszystko dobrze słychać, panie i panowie? <coughs> Sorki, dalej choroba jest jakaś. Ale lepiej niż ostatnio, kiedy streamowaliśmy.
Więc, jak tam Halloween spędzacie? Ja mam dzisiaj ostatni dzień wolny, więc chwała Bogu, że nie byłem w pracy, kiedy miałem Halloween, ponieważ masakra tam jest. I kurde, chyba się poddam z ściąganiem reszty gierek, sobie po prostu już kupię wersje płytowe, ponieważ Bloodborne mi się dopiero za 50 godzin pobierze. Fuck that! Mogę sobie za 13 funtów nówkę kupić. Ale najpierw Ratchet. Ratcheta kupuję w piątek. O, i mamy 10 osób na live streamie, panie i panowie, więc... Tak, 50 godzin! Ponieważ internet mój jest dupny oraz ściąganie gier. Na Playu 4 nie jest takie cool, więc tylko będę digital only, kiedy nie ma wersji płytowej, to wtedy będę pobiorę. Oprócz tej gierki, ponieważ ta gierka technicznie ma wersję płytową w Japonii, ale nie wiedziałem tego. Więc, panie i panowie, mamy z 8-9 osób, więc zaczynamy load game. Ogólnie to będzie troszeczkę dłuższy stream, ale też to taki testowy stream będzie, pokazujący, czy mogę nagrywać gierki 3D. I ja panu się będziecie pytali, gamer, masz wszystko odblokowane? Tak, mikrotransakcje robiłem, że kupiłem, jak miałem oryginalnie playkę, więc mam wszystko. Więc, panie i panowie, będę grał na Legendary Dark. Ale cóż, panie i panowie, Nero, Dante czy Vergil? Głosujcie teraz! Siema, Timmy, jak tam? Stream będzie pikselowany, ale przynajmniej coś. Stabilny stream. Szczerze, mój stream Raymana dwójki też był taki. Wiecie, shit. Więc mamy jeden głos na Nero Dante. Więc zapiszę na kartce jeden głos na Nero Dante. Gdzie jest mój fucking długopis? Nie mam długopisów, ponieważ nie potrzebuję go w pracy. Nero Dante, Nero Dante. Mamy dwa głosy na Nero Dante. Dzień dobry. Nero Dante, Nero Dante, Nero Dante, Nero Dante, Nero Dante. Chcecie pokazówki, panie i panowie, czy po prostu gramy gameplay? Jakby co, gramy na Legendary Dark Knight. Coś, co było ekskluzywnie przez parę lat na PC, gdzie jest w cholerę dużo wrogów i to jest chyba najlepszy tryb, który może być.
Dobra, zanim będziecie decydowali, czy chcecie pokazówki, jaki chcecie kostium? Czy mogę grać zwykłym, czy mogę grać Super Dante? Wasza decyzja. Normalny czy super? I jakie masz pytanie? Dla mnie, Ferror? Gameplay ludzie chcą, więc będą miał pokazówki. Czy mam Dragon Balla na PlayStation 4? Jeszcze nie. Planuję sobie kupić Xenoverse 2 i Super Dante, na razie będziemy grali Nero. Mamy głos na Super i mamy jeden głos na zwykły. Teraz mamy dwa głosy na Super i jeden na zwykły. Nero Dante. Nero Dante to praktycznie przez połowę gry gramy Nero i przez drugą gramy Dante. Więc ta. Super. Trzy głosy. Racuch, nie wiem, o jakiego ci Dante chodzi. Zwykły. Witam dynię. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery na super. I raz, dwa, trzy na Dante. Normalnego. Jeszcze dam. Dobra, super, więc wszyscy chcą super postacie. To nie jest oficjalny let's play, więc gramy sobie Super Nero Dante. Na let's playu oczywiście tego trybu Super Dante nie będę używał. Ale cóż. Pokazówki wyłączamy, ponieważ to stream, to nie let's play. Na let's playu będę tutaj robił let's play z tej gierki na pewno. I mam nadzieję, że mam chyba tutorial wyłączony, więc nie musimy tutorialem się ten. W ogóle, co Super Dante robi, to jest to, że mam nieskończoność Devil Trigger. Odblokowujesz go technicznie, przechodząc Bloody Palace. Ale ponieważ ja byłem scrubem i powiedziałem fuck this i po prostu <laughs> kupiłem wszystkie mikrotransakcje tej gierki, więc mam wszystkie postacie, praktycznie wszystkie kostiumy, wszystkie tryby od razu, bez przechodzenia innych poziomów trudności. Ale cóż. Jaką mam wersję PlayStation 4? Mam Slimkę. Jest bardzo tania. Bardzo tania i bardzo cicha. Ferror pisze, jak kupię kartę PlayStation Plus i kupię Ratchet Gladiator, to na ile on będzie na zawsze, czy na parę miesięcy? Technicznie, jak nie ma go na ofercie PlayStation Plus, to są dwie różnice. Jest w ogóle siema Jim.
Chodzi mi o to, że jest przecena. Jakby co, jestem skrabem w DMC, więc nie spodziewajcie się pro gameplaya. Auć. Co ja chciałem powiedzieć? Pogubiłem się już. Są przeceny i oferty. Przeceny to praktycznie jak będzie przecena PlayStation Plus, to masz tą grę na stałe. Jak gra jest za darmo na PlayStation. Jak tam w ogóle, Jim, u ciebie? Czy pan polski gamer będzie oglądał horrory i smoczy się majciochy? Nie wiem, o co tu koman. I teraz się zapytam, czy stream się nie laguje. Może to być tylko na moim kompie, ponieważ teraz jest więcej akcji w porównaniu do Super Meat Boya. W ogóle mam tą grę na PC. Trochę live'a przycina. Trochę live'a przycina, więc to może być źle super. Troszkę ścina. To teraz się trochę boję o tego streama, jak się ścina. Może obniżę go zaraz na ten, na... Ponieważ nic nie ściągam, wyłączę Facebooka. Mogę go obniżyć na 360p, więc wtedy będzie stream bez przerwy, bez żadnych lagów. Ale to chyba może być z powodu tego, że się bardzo dużo w grze dzieje. Jak teraz była ta walka, ponieważ na moim streamie jest dużo pikselek, ale nie ma lagów, nie ma przycięć. Przecież wyłączę tego i wyłączę YouTube'a, ponieważ mam komentarze tutaj. <laughs> Na tym. Więc będę mniej internetu używał. Ale cóż. Czemu nie jestem na Discordzie Retro Squad? Ponieważ nie chcę zaśmiecać laptopa programami chwilowo. Chwilowo! Nie oznacza, że ja nie lubię Discorda, ale na razie jedyne, co ja pobrałem, to Skype. Ponieważ używam laptopa tymczasowo, dopóki gniazdko się nie naprawi i nie będę mógł mieć, i dopóki będę mógł mieć neta na tym. Dopóki ten jest na tym. Wiecie, na moim kompie.
I pisze mi tutaj, że mam szajski internet na streamowanie. Holy fucking shit. Polski, ile ty masz lat? 30? 20 lat mam. Nie jestem w wieku DSP. Poznałem jedynego youtubera, który też gra w retro gry. Dużo ludzi gra w gry retro. Mogę nawet powiedzieć, że większość polskiego YouTube'a jest zaśmiecona ludźmi, którzy są vlogerami i kurde takimi klonami, emulatorami PewDiePie. I nie mam 25 lat. Jeszcze nie. Mam taki głęboki głos. Wszystko tacy ze streamem. Wyłączyłem zbędne strony, wszystko. Więc powinno chodzić bez problemu teraz. Nie wiem czemu, ale moje PlayStation 4 ma swój internet, którym jest milion razy lepszy niż mój. To jest nawet dziwne. Dziwne mnie to to, że Vita ma lepsze ściąganie niż kurde Play 4. Ech. Ale cóż. Tylko pikseloza. Okej, pikseloza to praktycznie jedyne, na co mogę pozwolić na streamach. Ponieważ to nie jest jakieś super oficjalne streamy do, jak to muszę powiedzieć, wow, content na YouTubie. Po prostu ze streamuję, ponieważ nie mam co robić dzisiaj. Nagrałem trochę Raymana 3 HD. Więc pikselozę to już na to mogę pozwolić. Ale jak będzie was tak mocno przeszkadzało, to mogę przestać streamować na zawsze. Tylko DSP ja, bo nie lubię. Chodzi. Hot Joker. Hexidus tak się nazywa, bo dzisiaj skończył Sonica Colors na Wii. Sonic Colors to jest bardzo dobra gierka. Ja kiedyś zrobiłem Let's Play z Colors i mogę nawet zrobić też Let's Play z Colors teraz. Teraz nie, no, to nie teraz, ponieważ teraz nagrywam Raymana 3.
Jim, nie no. No okej, więc ludziom nie przeszkadza pikseloza. Okej. Gdy miałem w DMC, czy grałem w reboota? Tak, mam wersję na Playa trójkę i na Playa czwórkę, która też zajmie fucking 15 godzin, 50 godzin do osiągnięcia. Okej. Play Games, oglądasz Dragon Ball Super? Tak, oglądam Dragon Ball Super i to jest bardzo dobre anime, lepsze od GT. Saga Future Trunksa teraz jest jedną z najlepszych ark w całym Dragon Ballu, to już powiem bez żadnych skrupułów. Mateo się pytał, czy grałem w DMC. Tak, grałem w reboota. Pikselozę da się przeżyć, zresztą każdy tak wcześniej zaczynał. W sensie tak, ale w przeciwieństwie do nich to to, że oni mogą mieć szansę na ulepszenie. Ja wątpię, że będę miał lepszy internet. Szczerze, ponieważ wam się nie przeszkadza pikseloza, więc chyba będę częściej streamował. Tak po pracy. Black Zamasu. Szczerze, ludzie nazywają go Blamasu, Black Zamasu. Też są ludzie, którzy są wkurzeni, że Zamasu, Fusion Zamasu się nazywa Zamasu. Ale cóż, Zamasu ma sens, ponieważ Black tak czy siak to Zamasu. Saga Future Trunksa się skończy, ale to jeszcze trochę potrwa. Plus zostało ogłoszone, że w grudniu oni ogłoszą nową sagę Dragon Ball Super, więc jeszcze Super będzie trwało. Dla mnie GT jest fajne, ale Super Saga Trunksa zaraz się skończy na pewno. Jeszcze potrwa. Jak mówicie o Pixelozie, to gdzie Pixel? Dobre pytanie. Witam, Dark Deserterze. Tak, Vegito albo Vegeto jest potwierdzony, ponieważ były trzy rzeczy potwierdzone. Jedna, że Zamasu, Fusion Zamasu będzie miał jeden głos, to się okazało być prawdą. I to, że Nozawa i aktor Vegety nagrywali ten sam dialog.
Czego mam nie spoilerować? Ponieważ szczerze nie mam co spoilerować. Było parę takich fałszywych spoilerów, gdzie Vegito miał się pojawić tylko w jednym odcinku i potem Zeno miał zabić Zamasu, ale to się okazało być nieprawdą. Chwała Bogu. Co się tu odjanie wala... Pawła... Pawl... Nie mogę przeczytać tego komentarza. Pixeloza jest. Nie, to nie jest rozmowa o Dragon Ball, po prostu się... A, nie będę spoilerował DBS, okej. I nie, to nie jest gadka tylko o Dragon Ballu. Możecie się mnie cokolwiek zapytać, odpowiem. Tyszka listo papieża. Okej. <clears throat> W ogóle w wersji PlayStation 4, co oni zrobili, to dali autosave. Tylko że w autosave'ie troszeczkę spaprali to, że możesz mieć tylko jeden save w całej grze. Czyli że jak chcesz sobie grę od nowa zacząć, bez niczego, to I'm so sorry, ale grę kasujesz. Gameplay, nie gameplay, kurde, co ja gadam. Kasujesz save. Czy będzie seria Ratcheta Nexus? Zapewne. Wiem, że Ratchet Gladiator jest nagrany kompletnie, więc będzie Let's Play Ratcheta. Ostatni raz, kiedy nagrywam Ratcheta Gladiator, potem robimy serię Future. O wilku mowa, Pixeloza przybyła. Yo, Pixel! What's up? Siema gamer, I'm back! Witaj z powrotem, cichy.
Jak chcesz mówić o Dragon Ballu, to zagraj w Dragon Ball Xenoverse. Gramy w DMC, jeśli nie zapomniałeś. No, gramy w DMC, ale też to jest taki luzacki streamek. Taka interakcja z widzami, która praktycznie jest nieistniejąca już na Facebooku. U ciebie spoko, Pixel, to super. U mnie jest wyrąbiście. Byłem chory przez ten weekend, ale choroba troszeczkę już przeszła. Jutro do roboty. W piątek wypłata. Kupuję Ratcheta. Więc ta, w końcu sobie mogę fast fooda zjeść, ponieważ kurde, oszczędzanie pieniędzy było okropne. Widziałem na kanale... Szczerze, będzie 20... Będzie więcej odcinków niż 20, ponieważ jeszcze dwa ostatnie odcinki nie zauploadowałem. Ponieważ poświęcałem czas na ściąganie DMC4. Muszę jeszcze Mighty Number 9 pobrać. W ogóle gry, które mam ściągnięte, to Super Meat Boy, The Binding of Isaac, Axiom Verge i ta gierka. Jeszcze se chyba pobiorę Rogue Legacy, bo mam Rogue Legacy i chyba pobiorę jeszcze Mighty Number 9, więc to będzie coś na streamowanie, panie i panowie. Może streamuję moje pierwsze granie w Ratcheta. Co planuję na 1000 widzów? Szczerze nie wiem. Muszę jeszcze, kurde, zrobić ten Q&A, który obiecałem na 500 widzów. Ale szczerze chyba to skonwertuję na Q&A taki live'owy. I chyba dedniemy tutaj, panie i panowie. Na Amazonie lub w sklepie z grami naprzeciwko mojej pracy. I chyba, panie i panowie, będzie nasz tutaj pierwszy fail. Czy przeżyjemy to, panie i panowie? No! Jak będziesz streamować Isaaca, to zapisuję się na miejsce VIP na tym streamie. Szczerze... No.
Continue. To mój pierwszy game over w tej grze. Ale cóż, panie i panowie, chciałbym coś powiedzieć. Pierwszy fail, chyba pierwszy sukces. A, kocham opóźniony czat. Gamer, czy ja nagram coś z Mega Mana X Command Mission? Szczerze? Szczerze? Nie, nie kanceluję nic. Chodzi mi o to, że nie lubię Command Mission. Jest bardzo nudne. Czas na wejście w Ultimate Scrub. I parę Gold Orbów. Teraz nie sfailujemy, ponieważ ja się zabezpieczyłem. Bez perwez... Dobra, żart chciałem żałosny zrobić, więc kontynuujemy dalej. Oh. W ogóle Legendary Dark Knight to nie jest normal, to taki super hard jest, tylko że więcej wrogów jest. Muszę się przyzwyczaić do analogów PlayStation 4. Auć, to bolało, śmieciu. Wiem, że na PC ten tryb mogłem przejść. I tak, stream, że tak se dla jaj, to było w sobotę, tak dla jaj zacząłem streamować. I wow, mogę streamować! Tylko że Super Meat Boya mi się nie chciało streamować, a Devil May Cry'a... Wiecie. Devil May Cry'a mi się rano ściągnął. I Kuba Kloński się pyta, Polski, gdzie kupujesz gierki na konsolę? Mówiłem, że w sklepie z grami i na Amazon. Mam gdzieś z 4 sklepy z grami na mieście. Mam jeden sklep z grami. O! Rape video. Słychać mój głos w ogóle? Halo, halo!
Chyba będę musiał zmienić to na stream 360p. Okej, to ja obniżę streama znowu. Czyli, że będzie trzeba na kolejny stream iść. Czyli, że trzy nieudane streamy poszły. Ale dobra. Dobra, zaraz wracam, panie i panowie.